Witam. Dzisiaj pokażę Wam, jak w Scratchu stworzyć program matematyczny. Stworzymy program obliczający sumę kolejnych liczb naturalnych od 1 do n, gdzie n jest wprowadzane z klawiatury przez użytkownika. No to zaczynamy. Nasz kotek na samym starcie, czyli kiedy kliknę zieloną flagę, powinien nas zapytać, jaką ja chcę liczbę n wprowadzić. Zatem użyjemy klocka z grupy czujników. Zapytaj i czekaj. Będzie on czekał wtedy na odpowiedź. Podaj n. Bo chcemy, żeby nam użytkownik podał n. Efekt tego będzie taki, że kotek nas zapyta i będzie czekał, dopóki nie wpiszemy odpowiedzi i nie wciśniemy Enter albo tutaj nie klikniemy na ten znaczek. No nie dałem nic dalej, więc się nic nie stało. Następnie będę musiał stworzyć dwie zmienne. Jedna zmienna będzie odpowiadać za iterację, czyli będzie liczyć kolejne liczby, czy wykonaliśmy odpowiednią ilość kroków aż do liczby n, a właściwie ja zrobię tu odwrotnie, od liczby n do 1 będzie liczyć, czyli do tyłu, bo mi tak jest wygodniej. Natomiast druga zmienna będzie te wszystkie liczby dodawać do siebie. Zatem nazwę pierwszą zmienną sobie iteracja, żebym wiedział, o co chodzi, a drugą zmienną nazwę dodawanie. Jak nazwiemy te zmienne, nie ma zupełnie nic do rzeczy, nic nie zmienia, ale ja nadaję tak, żebym wiedział, o co chodzi i tak powinny być nadawane tytuły zmiennych, tak żebyśmy wiedzieli sami, o co chodzi, dlaczego je wstawiliśmy. Zatem zaczniemy. Pierwsza zmienna, czyli dodawanie, ustawimy na 0. No bo na starcie mamy 0 i będziemy musieli do tego 0 dodawać liczby, które będą po kolei tutaj się obliczać aż do tej liczby n. Natomiast druga zmienna, czyli iteracja nasza, iteracja, czyli w informatyce, matematyce jest to powtarzanie się instrukcji. Tutaj będzie powtarzanie się, czyli dodawanie kolejnych liczb do siebie. Ustawimy ją na tutaj, to co użytkownik nam odpowie na zadane przez nas pytanie. Czyli znajdujemy klocek odpowiedź i naszą zmienną iteracja, tutaj są teraz te dwie zmienne, które żem ustawił. No i sprawdźmy, czy się ustawi. Dam na przykład 12. Jest. Iteracja ustawia się na 12. Moja iteracja będzie od 12 w tym wypadku liczyć w dół. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na jedynce powinna skończyć. I te wszystkie liczby, które tutaj będą liczone, schodziły w dół, dodawanie, zmienna dodawanie je do siebie doda. No to spróbujemy. Będzie trzeba na pewno tą czynność powtórzyć ileś razy. Ile razy będziemy powtarzać? Tyle, co nam użytkownik każe do liczby n, tak? Czyli wezmę sobie tą odpowiedź Będziemy to powtarzać o tą liczbę n razy. Odpowiedź to jest nasza liczba n. Zatem musimy teraz ustawić sobie zmienną iteracja na zmienną iteracja. Trochę to zapętlimy tutaj. Minus 1. Czyli weźmiemy sobie klocek minus iteracja minus 1. Już mówię dlaczego. Liczba n, czyli przykładowo w tym wypadku 12, czyli będzie 12 razy nam powtarzało, że iterację ustawi nam na 12, minus 1 to jest 11, wróci tutaj, iterację ustawi nam znowu na iterację minus 1, czyli 10, samo ustawi znowu na siebie, czyli będzie 9 minus 1, 8, 8 minus 1, 7 i tak dalej, aż dojdzie do zera. Teraz tego nie zobaczymy. Jeżeli chcielibyśmy to zobaczyć, to możemy sobie zrobić coś takiego. Niech nam kotek to powie. O, wtedy będziemy widzieli, co się z tym dzieje. Czyli niech nam kotek powie przez powiedzmy sekundę, żebyśmy to zdążyli zauważyć. Co nam ma powiedzieć? Iterację. Niech nam powie, co się dzieje. I będzie sekundę czekał, więc zobaczymy. Podam 12, Enter i podaję 11, 10, pętla 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i pokazał nam 0. OK, a mieliśmy skończyć na jedynce. Dlatego musimy tutaj nie ustawić iteracji na odpowiedź, ponieważ tu od razu tą iterację o 1 zmniejszymy, czyli jeżeli podamy 12, to tak jak mogliśmy wcześniej zauważyć, on zaczął liczyć od 11, bo od razu nam o 1 odjął, czyli musimy tutaj do tej zmiennej iteracji dodać, żeby zaczynał od jednego wyżej. Czyli dodamy sobie, że odpowiedź plus 1. Wtedy, jeżeli zacznie od 13 i od razu zbije nam do 12, to będzie właśnie chodziło o tą liczbę, którą podaliśmy. No sprawdźmy sobie. Piszę 12 i powinien zacząć od 12 liczyć teraz. Jest. Od 12, powtórzy to 12 razy, zatrzyma się na jedynce. Sprawdźmy, czy tak będzie. Zgadza się. Zatrzymał się na jedynce, więc tutaj mamy wszystko dobrze. Więc iterację już mamy skończoną. Program potrafi nam liczyć od tej liczby, którą wprowadzimy w dół i kotek o tym mówi. To dodaliśmy tylko dlatego, żebyśmy widzieli, co się dzieje z naszym programem. Teraz postarajmy się zrobić coś z tą zmienną dodawanie, żeby ona te liczby kolejne, które są liczone, do siebie dodawała. Zatem na pewno musimy wziąć klocek. Teraz nie ustaw, bo by ciągle ustawiał na jakąś wartość. Będzie ją zmieniał, tą wartość.
O ile będzie zmieniał za każdym razem tą wartość. Wartość dodawania na początku było 0 i musi do siebie dodawać kolejne liczby. Kolejne liczby oczywiście iteracji. Czyli na przykład 11, później na następnej pętli doda do tego 10, doda do tego 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i tak po kolei. Sprawdźmy, jak to zadziała. Podaj n. 12, 12, 11, 10 i widzimy, że te liczby, które iteracja nam pokazuje, dodawanie w pętli od razu je do siebie dodaje. Oj, odczepiłem. Aż do jedynki. Wyszło 78. Ok, sprawdźmy, czy taka jest prawda. Przyspieszę zaraz. To się równa 78. Wszystko jest ok. Kalkulator nam to potwierdził. Zresztą widzieliśmy na bieżąco, że to wszystko się fajnie dodaje do siebie. No i teraz na końcu nasz kotek mógłby powiedzieć nam nasz wynik. To weźmiemy sobie znowu powiedz. Może już nie przez 2 sekundy, tylko na końcu, żeby zawsze już to mówił. Także po prostu powiedz. Co ma nam powiedzieć ten kotek na końcu? Zmienna dodawanie wyświetliła nam wynik. Zatem powinien nam powiedzieć właśnie to, co zmienna dodawanie nam wyświetla. No i sprawdźmy. Weźmy sobie teraz inny wynik, na przykład 9. I zaczynamy. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Widzimy, że to wszystko się do siebie dodaje, aż zjedzie do jedynki i wyświetliło nam, że to jest 45. OK. Właściwie program mamy już skończony, ale ja bym tutaj dodał jakieś powtarzanie, żeby nie trzeba było od nowa odpalać programu, tylko żeby może użytkownik sobie po prostu jeszcze raz odpalić program, na przykład po naciśnięciu spacji. Czyli na pewno będziemy musieli to wszystko zapętlić. W pętle zawsze niech się to dzieje. Zawsze. Ale gdybyśmy tak dodali, to ono by się zawsze nam wracała ta zmienna i tyle. Musi, zanim wykona ją ponownie, zaczekać, czyli czekaj, aż co się stanie? Aż użytkownik naciśnie spację, czyli aż klawisz spacja naciśnięty. To sprawdźmy, czy to zadziała. I żeby długo nie czekać, wpiszę teraz 5 i włączę. 5, 4, 3, to się wszystko do siebie dodaje. Naciskam pomiędzy spację, nic to mi nie dało, ponieważ pętla się jeszcze ta nie skończyła. Tutaj to powtarzanie, więc mogłem sobie naciskać spację. Dopiero jak się skończyła ta pętla, powiedział nam tutaj wynik. Teraz dopiero może się to zadziać, to czekanie, aż spacja naciśnięta. Podał nam wynik 15, nacisnę zatem spację I wróciło do początku pętli, czyli znowu mogę podać jakiś wynik, zapętli on się dopóki tą liczbę n razy nie powtórzy i przejdzie do następnego, będę mógł znowu uruchomić program. No dobra, to naciśnijmy na przykład teraz 123. OK. I liczy nam. Będzie to dość duży wynik, ale kotek sobie poradzi. I mamy program skończony z tym, że jeszcze raz możemy odpalić ten program bez ponownego klikania flagi, tylko po naciśnięciu spacji. To, co tutaj nam wyskakuje, ten wynik, no to może nam nie mówi za dużo. Ja go zatrzymam. Dajmy niższy wynik, czyli tak jeszcze raz uruchomię. 3 niech będzie. Zjedzie nam w dół i wyświetlił jakąś liczbę. Właściwie nie wiemy, kiedy skończył, tak? Bo nie widać tego było. Zatem dobrze by było, żeby on powiedział, wynik to liczba na przykład 6. Żeby tutaj to, co on powie, nie była tylko jedna wartość, a żeby można było kilka rzeczy tutaj dodać, to mamy połącz. I połączymy sobie, żeby on coś powiedział i tą liczbę nam podał. Czyli jest to program obliczający sumę kolejnych liczb naturalnych. To możemy sobie napisać suma liczb to. Oj, coś mi przeskoczyło. Suma liczb to. I tutaj trzeba spację na końcu dać. Jeżeli nie damy, to od razu nam ten wynik połączy razem z ostatnim słowem. Trzeba tu zawsze pamiętać, żeby spację dać przed następnym połączonym tutaj słowem czy jakimś wynikiem. I sprawdźmy. Wpiszę teraz sobie na przykład 8. Policzy nam teraz 7, 6, 5. Suma liczb to 36. Teraz moglibyśmy ewentualnie sobie ukryć te dwie zmienne, bo one nam są do szczęścia niepotrzebne, żeby wyświetlało. Je fajnie było widzieć, gdy tworzyliśmy program, wiedzieliśmy, że dobrze się z nim dzieje, natomiast teraz już są w ogóle niepotrzebne. Jeszcze jedną rzecz bym stąd zabrał. Program już jest skończony, ale jeżeli podamy właśnie wysoką liczbę, teraz na przykład powiedzmy 123 i włączymy, no to co sekundę nam się zmienia. Czyli będziemy dość długo czekać. Ja bym w końcowej wersji programu zrezygnował z tej Z tego mówienia przez kotka, żeby on od razu nam policzył. Teraz jak uruchomię program i wpiszę 123, on to zrobi momentalnie, poda cyfry bez tego czekania co sekundę. Zatem ja bym ten program zostawił w tej wersji finalnie. Oczywiście już mieliście kilka razy możliwość zobaczenia, że ten program mógł być skończony i tak zostawić. Natomiast w końcowej wersji ja bym go zostawił tak. Ten program będzie wtedy przyjazny dla użytkownika, nie będzie trzeba czekać. Sprawdźmy jakąś dużą liczbę, czy on sobie poradzi. No, poradził sobie. W razie gdyby ktoś z zagranicznych gości dotarł na ten filmik i chciał zobaczyć, jak to jest zrobione, to wygląda skrypt w ten sposób.
The program calculates the sum of the successive natural numbers from 1 to n, where n is entered from the keyboard.
So when green flag clicked, forever ask give me z plus and wait. Set addition to 0, set iteration to answer plus 1, repeat answer, set iteration to iteration minus 1, change addition by iteration, say join the sum of the number is the addition, wait until key space pressed. Thank you. I zmieniamy z powrotem na język polski. Gdzieś tu jest na dole. Polski. OK. Także dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście.